Witajcie kochani, witam Was bardzo ciepło, bardzo miłośnie. W tym odcinku podcastu opowiem Wam o tym, czy decydować się na relację z mężczyzną lub z kobietą, jeżeli nie czujecie do tej osoby pociągu seksualnego, jeżeli macie poczucie, że to jest fajna osoba, że to jest wartościowa osoba, ale nie ma tego czegoś. Nie będę trzymała Was w niepewności. Moja odpowiedź brzmi absolutnie nie. Absolutnie nie ma sensu wchodzić w relację z kimś, kto nie jest dla nas fizycznie, seksualnie tym samym atrakcyjny. I ponieważ dostałam pytanie od kobiety, która napisała do mnie maila, to będę odnosiła się do tego case'u. Jest kilka niuansów, które mogłyby sprawić, że po tym, co powiedziałam, powiedziałabym ale, natomiast zostawię to na sam koniec, aby przyjrzeć się temu dokładniej i abyś naprawdę przemyślał, przemyślała to i zrozumiała, dlaczego nie warto wchodzić w relację z kimś, kto nie jest dla nas fizycznie atrakcyjny. Relacja miłosna, partnerska to jest relacja, której jednym z najważniejszych komponentów jest właśnie bliskość fizyczna, seksualna. Bliskość fizyczna, seksualna to nie jest tylko kontakt taki fizyczny, ale dla wielu osób im mają wyższy poziom świadomości, rozwoju i im bardziej są zintegrowane różne aspekty tej osoby, takie jak właśnie ten duchowy, ten cielesny, intelektualny, emocjonalny. Jeżeli im, im bardziej jesteśmy zintegrowani ze, so, ze sobą w sobie, no to ten seks będzie wielowymiarowy. I bliskość taka fizyczna, która wynika z tego, że ktoś nam się po prostu podoba, że to nie jest też nawet o tym, że ta osoba jest dla nas super pożądana, tylko że my po prostu lubimy ją jako ciało też, jako konstrukt fizyczny, to bardzo często ratuje relacje. I to sprawia, że ta relacja jest partnerska jest inna od relacji z mamą, z tatą, jest inną relacją niż relacje takie niezdrowe, polegające na tym, że ktoś kogoś ratuje, ktoś komuś coś załatwia. I ryzyko wchodzenia w tego typu relacje najczęściej dotyczy osób, które są wygłodniałe, które długo nie są w relacji albo odczuwają też w związku z tym, albo w ogóle jakąś taką silną presję, aby założyć obrączkę na palec, aby mieć męża, żonę, bo to nie dotyczy tylko kobiet, ale też często mężczyzn. I finalnie to prowadzi do tego, to jest ryzyko i to jest też odpowiedź, dlaczego moje zdanie czy moja opinia na temat wchodzenia w relację z kimś, to nie jest dla nas atrakcyjne, brzmi nie. Otóż to prowadzi do tego, że w którymś momencie zaczniesz wieść podwójne życie. A nawet jeżeli twoja uczciwość, twój kręgosłup moralny nie pozwala ci fizycznie zdradzać tej osoby, to może się tak zdarzyć, co będzie tak naprawdę przykre w konsekwencji dla ciebie, że dojdzie w twojej psychice do tego, co nazywamy takim um, rozdźwiękiem, takim splitem i będziesz cierpieć z powodu bardzo dużej ambiwalencji. To, że druga osoba podoba nam się fizycznie, jest szalenie ważne dla całej naszej pełni. I mogłoby się wydawać, a to jest tylko pierwiastek seksualny. Pamiętajcie, że nie mówię tutaj yy, w kontekście mojej, mojej opinii na ten temat o sytuacji, kiedy są absolutnie, absolutnie aktualnie w naszej kulturze ludzie, którzy do fizyczności przywiązują nadmiar takiego przywiązania i znaczenia. Uwierzcie mi, że cały czas znajdujemy się w takim zdrowym gdzieś tam obszarze oczekiwania, że jeżeli wybieram partnera albo partnerkę, to ta osoba jest ze mną też kompatybilna fizycznie, dlatego że to jest zdrowe dla ciała. I zobacz, kochana, czy też kochany, dlaczego miałbyś, czy miałabyś zgadzać się na wybieranie partnera czy partnerki, któremu twoje ciało mówi nie. I to jest bardzo ważny aspekt, dlatego że ciało nam mówi pierwsze, czy coś jest dla nas, czy nie. To ciało jest połączone z biologią i z jakimś takim szóstym zmysłem naszego istnienia, które mówi nawet, czy z kimś będziemy kompatybilni, czy nie. Niesłuchanie tego ciała jest to robienie sobie krzywdy i robienie sobie właśnie takiej ciężkiej pracy do wykonywania, która polega na tym, że będziemy nieustannie musieli w jakiś sposób przekonywać się do osoby, którą wy-, wybraliśmy. Bo ciało mówi pierwsze. Ciało pierwsze wie, czy w danym pomieszczeniu, w danej przestrzeni jest dobra atmosfera, czy jest zdrowa atmosfera, czy to jest atmosfera, która służy rozluźnieniu, a tym samym kreatywności, twórczości, tego, temu, co w miłości jest fundamentalne, czy służy właśnie jakiemuś trudowi, pokonywaniu przeszkód. Bo jeżeli nie ma tego połączenia właśnie fizycznego między dwojgiem ludzi, to potem bardzo y, jest możliwe, że któraś z tych osób poczuje jednak brak tego i pojawi się ktoś trzeci, kto stanie się właśnie podmiotem pożądania czy namiętności. I tak naprawdę nikt z całego tego potencjalnego trójkąta nie będzie usatysfakcjonowany i szczęśliwy, ale musimy pamiętać, że jako ludzkie istoty mamy te, tę zmysłowość i mamy tą potrzebę e, kultywowania energii seksualnej. I właśnie wybór partnera służy do tego, żebyśmy tę energię mogli kultywować, bo jest to po prostu energia kreacji, energia życia. To ona sprawia, że para ma jakiś rodzaj takiego paliwa, który niesie tę parę przez trudności bycia w związku. Więc jeżeli tej, tej, tego powera nie ma, to w pewnym stopniu może dojść do sytuacji, w której związek staje się martwy. Oczywiście gradacji tych związków i różnych tak naprawdę ewentualności jest bardzo dużo. Oczywiście nie jest prawdą, że w, nie ma szans istnieć związek, w którym kobieta no, matkuje trochę mężczyźnie. Ludzie się dogadują w takich konfiguracjach. Naprawdę nie ma sensu mówić, że tego typu konfiguracje dla pewnych typów osób ym, nie będą miały racji bytu. Ale musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ty przekonujesz się do osoby, do której nie jest przekonane twoje ciało. Czyli jak ty zakładasz z góry, że będziesz rozłączać się ze swoim ciałem, czyli będziesz się dysocjować. I przy okazji będziesz wchodzić w jakiś taki program zasługiwania albo dostosowywania się do norm społecznych, które wymagają od ciebie, tak naprawdę w twojej głowie tylko, e, jakichś zachowań, jakichś postaw, odegrania jakiejś roli. Bardzo często mężczyźni, którzy mają na przykład niekonwencjonalne potrzeby seksualne, wybierają sobie żonę, taką właśnie kobietę, z którą można wieść spokojne życie, ale ich zainteresowanie seksualne idzie już w kierunku kobiet, które są mniej konwencjonalne, które są niebezpieczne, które są um, bardziej wolne seksualnie.
To jest ogromny dramat ludzi, kiedy nie potrafią zintegrować się w sobie, czyli powiedzieć sobie szczerze, że mam takie i takie potrzeby, jestem taką i taką osobą. Absolutnie nie mi to oceniać, kto jakie wybory podejmuje, ale absolutnie nie wierzę w to, że jest dobrym wyborem partner czy partnerka, która nie jest dla nas atrakcyjna, nie jest dla nas atrakcyjna fizycznie. To jest po prostu zgadzanie się od początku na mniej. Dlaczego tak naprawdę dokonujesz tego wyboru? Jeżeli robisz to z presji, jeżeli robisz to z desperacji, to uwierz mi, prędzej czy później będziesz musieć zapłacić cenę za ten wybór, ponieważ miłość zwłaszcza i temat, cały ten obszar relacji, on nie znosi kłamstwa. To jest więcej jak pewne, że przyjdzie taki moment, w którym prawda wypłynie na wierzch. A jeżeli nie, nie wypłynie, bo będzie właśnie tłumiona przez ciebie, bo będziesz przekonywać swoje ciało, zmuszać się do czegoś, to będzie kosztowało ci bardzo dużo wysiłku, energii życiowej, żeby to utrzymać w ryzach i w pewnym momencie zapłacisz cenę w postaci jakiejś depresji, jakiegoś kryzysu zdrowotnego, psychicznego. Dlatego, że nasza psychika, ale nie tylko psychika, tylko nasza całość, nasza pełnia, a jest nią i ciało, i duch, i, i emocje, i umysł, dąży zawsze do integracji. Wszystkie te pierwiastki muszą być połączone, więc jeżeli wybierasz sobie partnera, to wybierz sobie kogoś, kto jest dla ciebie atrakcyjny, kto sprawia, że masz ochotę na uprawianie miłości. Nie wierzę w to, aby takie związki mogły szczęśliwie funkcjonować. Aczkolwiek nie musi też być tak, że od razu ten aspekt tej atrakcyjności fizycznej, ten aspekt seksualny jest bardzo duży i jest taki rozbuchany od samego początku. To jest to moje ale. Nie musi wcale ta dynamika tak wyglądać. Wiele razy słyszałam bardzo różne historie dotyczące tego, jak relacja się rozwijała. I często ten aspekt seksualny pojawiał się gdzieś po drodze, a najpierw był rozwijany na przykład aspekt przyjaźni. Na pewno sami słyszeliście o tym, że zdarza się, że ludzie potrafią się przyjaźnić latami i nagle pojawia się coś, coś romantycznego. Czy to się często wydarza? Nie. Dlatego nie liczyłabym też na to, że w twoim akurat przypadku będzie tak, że to się gdzieś rozwinie, bo tak naprawdę nie wiesz. Musimy być bardzo um, świadome tego, co dzieje się na dany moment w dynamice między mną a mężczyzną, aby dobrze wybrać. Jeżeli e, ludzie nie będą przyciągani fizycznie, to znaczy, że oni idą do głowy, czyli tak mentalnie próbują się przekonać do jakiegoś rozwiązania. A kto z Was z rozsądku nie dokonywał jakichś wyborów w życiu, ten nie wie, że za takie wybory bardzo często się płaci. One dobrze wyglądają, bo są logiczne i komfortowe bardzo często, ale gdzieś w głębi, w głębi czujemy, że to nie jest dobry wybór. I później po drodze przychodzi nam płacić cenę, bo okazuje się, że na przykład praca, do której się przekonaliśmy tak mentalnie, że to jest dobry wybór, to jest dobra kariera, to są pewne pieniądze, zaczyna nam ciążyć. Mam masę przykładów tego, jak kobiety próbują wyjść z korporacji, która na początku wydawała się dobrym rozwiązaniem, czy z branży I T, albo z jakiegokolwiek innego zawodu, w którym doświadczają wypalenia. Dokładnie tak samo dzieje się w związku. To wypalenie tak naprawdę jest już organicznie wgrane w ten wybór od samego początku. Zatem nie wierzę w to, żeby ktoś, do kogo nie ma się pociągu seksualnego i co więcej, ktoś, kto w jakiś sposób nas odpycha, mógł stać się dla nas dobrym partnerem. To trzeba sobie zadać pytanie, co sprawia, że ja próbuję siebie przekonać, że to jest dobry wybór. Tu polecałabym Tobie pracę nad poczuciem własnej wartości i wizją związku, jakiego pragniesz, bo prawdopodobnie Tobie w ogóle brakuje tej wizji. Bo Twój sukces w relacjach, w miłości polega na tym, że Ty masz mieć wizję tego, jak Ty chcesz czuć się w tej relacji, kim Ty się chcesz stać u boku mężczyzny, którego wybierasz. Wizja polega na tym, że Ty sobie uzmysławiasz, że ten mężczyzna już jest i Ty decydujesz się przyciągnąć określony rodzaj związku. I nie patrzysz na to, co ci życie podsuwa, bo będzie ci podsuwało różne pomysły, które nie są dobre, ponieważ pamiętajcie, uczymy się poprzez doświadczenie i zwłaszcza w naszych współczesnych czasach uczymy się coraz więcej o tym, co dla nas, dla każdego z nas z osobna znaczy w ogóle miłość. Bo dla każdej z nas, z, z nas kobiet, dla każdej osoby, dla każdego mężczyzny miłość będzie coś innego. I wiemy już także, że wybór odpowiedniego partnera dla kobiety jest kluczowy dla jej poczucia takiej spójności, integralności, satysfakcji, bo wybór partnera to jest wybór osoby, która będzie cię odzwierciedlać niczym lustro i będzie wpływać na to, w jaki sposób będziesz postrzegać samą siebie i sposób, w jaki będziesz się czuć.
I tak samo wybór mężczyzny, który nie ma za bardzo drive'a do ciebie, który jest taki nie za bardzo inicjujący, który usypia czasami, mówię o tym takim usypianiu seksualnym, który nie za bardzo mm, interesuje się tobą, nie za bardzo cię adoruje, to również jest wybór mężczyzny, który prawdopodobnie ma sam w sobie jakiś problem z seksualnością, a może po prostu nie jest to dobry match. I pamiętajcie, kochani, że ja absolutnie nie mówię o drugim biegunie, jakim jest przecenianie w ogóle aspektu seksualnego, bo dobry, to, że z kimś masz dobry seks, to też nie oznacza, że to będzie na pewno dobry wybór. Często wręcz nie. Tylko że ten seks ma być po prostu satysfakcjonujący. On nie musi być jedną z najlepszych rzeczy w ogóle w tym połączeniu, ale musi być. I musi być satysfakcjonujący i dobry już na ten moment, a nie rażąco jakiś problematyczny. I czasami problematyczne jest też to, że jedna z osób w parze, takim związku, w takiej relacji, która się tworzy, ma też dużego drive'a, ma bardzo duży temperament seksualny. Jeżeli ludzie nie są temperamentem do siebie dobrani, to również będzie to rodziło problemy, bo ktoś będzie się czuł e, zanadto osaczany seksualnie i jednocześnie druga osoba będzie się czuła nienasycona, niezaspokojona. Więc pamiętajcie, że ten e, aspekt wymaga też kompatybilności, ale absolutnie musi się znajdować. Więc życzę Tobie takich wyborów, które są um, takie holistyczne, gdzie i ten aspekt intelektualny, duchowy, jeżeli jest dla Ciebie ważny, emocjonalny oczywiście, bo ta miłość musi być, i seksualny, żeby to wszystko było na miejscu. I uwierz mi, kochana, że wszystko zależy od wizji, jaką masz w głowie i od obrazu samej siebie. Jeżeli uznałaś, że nie możesz mieć wszystkiego, czyli tego wszystkiego, co sprawia, że relacja jest dobra, to zapytaj samą siebie, dlaczego sobie odmawiasz takiego aspektu? A aspekt właśnie tej fizycznej bliskości jest szalenie ważny, bo to jest aspekt tak naprawdę energii życiowej, która musi krążyć między parą. I to nie jest o tym, jak wypada ten performance, nie jest o tym, o ilości orgazmu, tylko to jest po prostu o fizycznej satysfakcji bycia z drugą osobą. To jest coś o naszym ssaczym umyśle i o tym, że jesteśmy istotami absolutnie ucieleśnionymi. Bez przeceniania tego performance'u, bez przeceniania tej całej kultury e, seksualnej, która właściwie jest częścią pornografii i jest właśnie tego, jest częścią tego wynaturzenia tego aspektu. On jest zwykły, on jest organiczny, on jest naturalny, on musi być obecny bo ożywia, bo pozwala transformować też często trudności i emocje, ale on musi być w tej relacji, dlatego że to wskazuje o takim szóstym zmyśle, o takiej intuicji, która bierze udział w tym wyborze, którego dokonujesz. Jeżeli twój wybór partnera jest czysto logiczny, czysto jest racjonalny, to tak naprawdę prawdopodobnie ty próbujesz uzdrowić swoje lęki, że nikogo nie spotkasz, że nikt ciebie nie wybrał, że już jest za późno, że to jest mężczyzna, który da tobie bezpieczeństwo, bo bardzo często dokonujemy takich wyborów, kierując się poczuciem kontroli. I robią to zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Lepiej wybrać kogoś, kto nam pewnych rzeczy nie dowozi, bo jest nam trudniej zdecydować się na sukces. Bo ten sukces będziemy się bać, że go stracimy, że przyjdzie inna kobieta i zauroczy tego mężczyznę. Albo ten mężczyzna zorientuje się, że nie jesteś taka wspaniała, jak jemu się wydawało i odejdzie. Tych case'ów może być bardzo dużo. Kochana, jeżeli jesteś zainteresowana tym, aby ucieleśniać miłość, jakiej pragniesz i tworzyć wizję związku, jakiego pragniesz, z mężczyzną, który już jest na tej ziemi, którego być może jeszcze nie spotkałaś, wierząc, że zasługujesz na wspaniałe dopasowanie i piękną relację z mężczyzną, to zapraszam Cię do opisu tego nagrania i zapraszam do Akademii Ucieleśnionej Miłości, Akademii e, Coachingu poprzez ciało, po to, aby wyjść ze swojego umysłu i podjąć decyzję o tym, że już teraz jesteś kochana, uczyć się tego każdego dnia po to, aby iść po prawdziwą miłość, bo wiem, pracując z kobietami, że bardzo często to, co nas odgradza od miłości, to jest lęk i poczucie niewiary w samą siebie. Więc zapraszam, jeżeli masz ochotę na transformację, możesz umówić się na rozmowę ze mną. Przyjmuję do Akademii po to, abyś mogła zrobić porządną pracę transformacyjną w obszarze miłości. I nie jest to lukrowanie tego, co nigdy nie działało, to jest budowanie siebie i tego obszaru w swoim życiu zupełnie, zupełnie od fundamentów. Więc zapraszam serdecznie do opisu tego nagrania. Mam nadzieję, że było pomocne. Możesz je wysłać tam, gdzie jest potrzebne. Dzięki Ci za like, dzięki za komentarz. Buziaki, cześć.